Niezbędne również do odzyskania ciszy będą zimne prysznice. Zimne prysznice, gdyż poprawiają one znacząco Twój nastrój oraz niwelują wszelkie stany zapalne w Twoim organizmie. Są one super dopalaczem powrotu do ciszy i działają nawet natychmiastowo, poprawiając Twój nastrój i reakcję na chroniczny pisk. W trakcie zimnych pryszniców sprawiasz sobie zimno, robisz to świadomie, to sprawia Ci ból. Działa to niezwykle stymulująco na produkcję neurotransmiterów, niwelowanie stanów zapalnych, regenerację i poprawia Twój nastrój za każdym razem. Proszę, zacznij je stosować, a nie pożałujesz. Jeżeli jest to dla Ciebie początek, zaczynaj od małych dawek zimna. Najlepiej, żeby organizm przed rozpoczęciem zimnego prysznica był rozgrzany. Nie należy ich, na przykład siedzisz i zrobisz taki prysznic, to może to przynieść odwrotny skutek. Odrobinę się rozgrzej bądź zrób trening, który masz zaplanowany na dany dzień. Zrób taki prysznic na początku nawet tą jedną minutę. Nie będzie to przyjemne, ale jeżeli wytrzymasz tą chwilę, krótką chwilę pod zimnym prysznicem, to za chwilę to zimno stanie ci się obojętne. I będziesz mógł kontynuować ten prysznic nawet przez kilka minut, ale to już oczywiście z biegiem czasu. Taki prysznic powinien być najlepiej prysznicem całego ciała, gdzie poczujesz zimno na całości. Nie zapomnij również o głowie. Oczywiście rób to ostrożnie na początku, jeżeli masz różne problemy zdrowotne, ale stopniowo, dzień po dniu, a naprawdę poczujesz niewiarygodne efekty. Po takim zimnym prysznicu będziesz czuł się świetnie i to przez wiele godzin. Dopamina będzie uwalniana przez wiele godzin, dzięki czemu twój nastrój będzie naprawdę na wysokim poziomie, a to jest też niezwykle ważne w twoim powrocie do ciszy. Co nie zabije, to nas wzmocni i tak to działa tutaj. Również ten stan obojętności na zimno możesz przełożyć na stan obojętności na chroniczny pisk. Jeżeli nauczysz się być obojętnym na zimno, oczywiście nie przychodzi to od razu, zawsze będzie to nieprzyjemne, ale ta obojętność będzie rosła, to tym bardziej będziesz mógł to przełożyć na ignorowanie tego pisku, który rozsadza ci głowę. Samo zniwelowanie stanów zapalnych z biegiem tygodni, miesięcy dzięki zimnym prysznicom też pomoże w łagodzeniu twojego pisku w uszach. Proszę, zacznij stosować takie prysznice. Jest to moim zdaniem konieczne, niezbędne. Jeżeli pozwala ci twój stan zdrowia na nie, nie wahaj się ani chwili dłużej, będziesz w super nastroju. W zimnych prysznicach tak naprawdę serwujesz sobie ból, Ale jest to ból, który następnie daje ci przyjemne uczucie, pozytywny stan, dobry nastrój, produkcję niezbędnych neurotransmiterów oraz pełne zdrowie z biegiem czasu. Jest to jeden z elementów, ale niezwykle podnosi twój stan psychofizyczny. Zapraszam Ciebie teraz do kolejnego odcinka z kolejnym fundamentem odrodzonej ciszy, powrotu do ciszy. Zacznij stosować zimne prysznice i ciesz się ich efektami już od pierwszego dnia.